Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam dwadzieścia ciekawostek o LEGO Ninjago. Zapraszam do oglądania. Premiera serialu miała miejsce jedenastego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Wygląd ojca Kaja, czyli Reja, wzorowany był na osobie, która podkładała głos pod Ninja Ognia. Nia miała mieć na imię Aya. Przez labirynt Hiroshiego zdołali przejść jedynie Hiroshi, Lloyd oraz Garmadon. Od sezonu siódmego zmienił się program do animacji Ninjago. W pierwszych sezonach Lloydowi podkładała głos kobieta. Wydarzenia z szóstego sezonu pamiętają jedynie Nia i Jay. Nia ma uczulenie na perfumy. W uniwersum LEGO Ninjago istnieje szesnaście krain. Kai, jako ostatni z pierwszej czwórki ninja, nauczył się Spinjitzu, jako ostatni osiągnął pełnię możliwości oraz jako ostatni znalazł złotą broń. Miasto Six było wzorowane na mieście na jeziorze z filmu Hobbit. Moro jest jedynym bohaterem z Ninjago, który przy śmierci zmienił swój stosunek do ninja. Imienia Moro się nie odmienia. Ronin po wydarzeniach z trzeciego sezonu porwał Zane'a na wyspę Chena. Wymiary świata przedstawionego w filmie to szerokość ponad dwadzieścia pięć tysięcy centymetrów, długość ponad piętnaście tysięcy centymetrów, a wysokość ponad trzy tysiące centymetrów. Ninjago to najdłuższy serial o LEGO. Nie można umrzeć przez swój żywioł. Miasto Ninjago, z którego wywodzą się Kai i Nia, nazywa się Ignatia.
Kai nie lubi technologii. Kraina, z której pochodzi Karloff, nazywa się Metalonia. To by było na tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia i cześć.